Jak bardzo dobrze wiecie, kiedyś i to trochę dawno temu, kiedyś nagrywałem ogólnie odcinki z teparek na Dragonku. No i oczywiście się to bardzo dobrze przyjęło i oczywiście co start edycji robię te parki do końca tej edycji. I co? I znowu jak teraz robimy znowu te parki. To ogólnie bardzo dzień dobry i dzisiaj ogólnie te parki, jak słyszeliście na samym początku, całą edycję robimy te parki i nie było na tamtej edycji zbyt dużo tych teparek przez to, że nie miałem bez kitu itemów i nie mogłem. A teraz się bardzo przyszykowałem i już mogę nawalać, dlatego będziemy mogli zaczynać. Ale jeszcze przed startem dajcie łapeczkę, subika, no i co, lecimy. I jeszcze też ogólnie jak mogliście wiedzieć, to był takie coś jak ten mój film, gdzie wrzuciłem jakby to, co się nawalałem i to było w tamtej edycji, na tamtej chyba jeszcze trochę, ale to było właśnie przepowiednia, że będzie te parki, dlatego zapamiętajcie to, bo co edycja będę to wrzucać taki mój highlights. Dobra. Bez przedłużenia lecimy. Jestem ogólnie już na te parce. I co zrobiłem? Zlamiłem. Bo nie kupiłem ogólnie szybko perełek. I to zlamiło całą ogólnie już gierkę. Dlatego bardzo przepraszam, ale jak kogoś boli, jak lamię w tą grę, to proszę wyjść już z tego filmu. I gościu opierdzielił ogólnie koksa. O, i umarł. No i git. No i GG. Ogólnie idę już na następną teparkę, to bardzo was prosiłbym o bijanie na streamki, bo będę rozlosowywać pełno i to pełno nagród z Dragona. I możecie dać też jakieś itemy. Ja nie zmuszam, ale zawsze możecie coś sypnąć i macie wtedy darmową rangę na moim Discordzie. Dlatego zapraszam też na Discorda. No i druga teleportacja. Jesteśmy, no i no, gościu ogólnie już je. A, bo on zjadł ogólnie koksa. No to nieźle, że gościu sobie opierdzielił koksa. A nie, chyba nie. A chyba tak?
Chyba tak, ogólnie. Tak, opierdzieli już koksa, dlatego będzie ogólnie trochę słabiej, ale mam na to ogólnie bardzo... A, użyłem antynuk. I mam ogólnie na to bardzo dobrą technikę, po prostu spadać, tak jakby uciekać, aż mu się skończy ten. Skończy mu się, jak się nazywa, koks. I będę go tak atakować i będę ogólnie tak go ten. Tak go ogólnie będę też tak powiedzieć zmuszać, żeby zjadł tego koksa. Jak zje tego koksa, znowu opierdzielić, jakby ją sobie spierdzielać. I ten, o. I patrzcie, jemu teraz minął koks. I on się ogólnie z nim napieprzać. O, i on chyba zjadł koksa. Nie jestem pewny. Chyba tak? Wydaje mi się, że tak, opierdzielił koksa. Dlatego ma już 0 koksów. I teraz na spokojnie ogólnie sobie pouciekać. Aż zjem sobie koksika i ucieknę. I będę uciekać tak, aż mu minie efekty koksa. W sumie takie... Za chwilę to ja będę musiał uciekać. No, będę chyba, nie wyszła mu ta taktyka. Jakby przynajmniej na filmie, bo tak to mi zawsze wychodziła. No i umarłem, niestety, ale myślałem, że akurat dam radę. Ale oczywiście raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. Następna gierka. Dobra, następna teleportacja. I o tym zawsze mówię, że jestem tak kijowy w tym PvP moim, że chyba będę musiał już zlizać. Gościu ma 400 ranku, a bez kitu jest zbyt dobry. Jak mu upadnie, bo nie ma następnego seta chyba, albo ma popsuty ten set, to za chwilę mu padnie pewnie. Nie jest BP, dlatego można zobaczyć. Ogólnie. Dobra, ja sobie spadam, bo on jest chyba na koksie, jeśli się nie mylę. I właśnie używam wszystkie perły.
Ajajaj. Wow. Ja będę sobie... A, bo ja już nie mam hełmu. Dobra, GG, nie miałem ogólnie tego. Nie miałem ogólnie, jak się nazywa, hełmiku. Ogólnie byłoby to na tyle. Wiem, że może krótki filmik, ale na tyle. Jeśli chcecie na serio więcej, to więcej teparek. Postaram się w następnym odcinku zrobić dłuższe teparki, ale teraz to po prostu bardziej zrobiłem to zobaczyć, jak wyjdzie w skali i wiem, że w tamtej edycji bardzo dobrze szło. Tymi teparkami wbiłem 40 około subów i myślę, że na tych teparkach też dobrze pójdzie. Jeśli nie pójdzie w tym edycji dobre te parki na tym, to w następnej może się też uda. Ja jestem zawsze na dobrej myśli, dlatego co, ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i co? Siema!